W kolejnym vlogu. Na szybko Wam pokażę, bo jedziemy do przedszkola. Zobaczcie, co zrobiłam dzisiaj rano o 6:00. Jak piłam kawkę, bo Laurze się wczoraj przypomniało, że ona jednak chce wziąć udział w konkursie, który jest. I to trzeba było zrobić coś z używanych ubrań, ze starych ubrań. Coś wymyślić ze starych ubrań, byle co. Więc ja miałam taką starą czapkę po Amelce. Na Laurę taka już była, wiecie, też trochę za mała. I co? Włożyłam w środek stary swetr, bo nie miałam tego waty. Waty takiej nie, znaczy miałam, ale mi się nie chciało szukać, bo było rano, bo wczoraj wieczorem to mi się już nie chciało robić. Zdecydowałam, że zrobię to rano. I włożyłam ten stary swetr, go zwinęłam, tak wiecie, włożyłam w ten, tutaj jakoś tam byle jak podszyłam. Guziczki jako uszy, kokardeczka, oczy, ten guzik.
Takie ruszające.
Oczy są ruszające, nosek, wąsy i taki kotek z czapki.
I buźka.
Z czapki wyszła taka zabawka, taki misio. Więc Laura to dzisiaj zabiera na konkurs, tak? A my już uciekamy i jedziemy. Słuchajcie, pod budowlanym sklepem, bo Paweł kupuje jakieś, o Jezu, jakieś, nie wiem, złączki, śruby jakieś. Jutro ogrodzenie będą robić. Deszcz pada. Laurę ubrałam dzisiaj w adidaski, w cieńszą kurtkę i czapkę. Jest 11 stopni, ale pada deszcz. Teraz się rozpadało, bo jak wychodziliśmy, to nie zapowiadało się, że będzie padać, no ale jednak pada. I zawiozę Amelkę i jadę z kotem, bo jest gorzej niż było. No. On, słuchajcie, przedwczoraj, jak z nim wróciłam, co ten film nagrywałam, nie wczoraj, tylko przedwczoraj, to on lepiej wyglądał po tej wizycie niż wczoraj. Leży taki osowiały, smutny i wymiotuje. Tylko nie ma czym wymiotować, bo nic nie je i nie pije. I miałam jechać o 16 z nim, ale pojadę wcześniej na 10 chyba, jak się wyrobię. Więc tak. Pani taka przychodziła koło samochodu i spojrzała się, że ja siedzę i mam telefon na siebie i nagrywam. I aż stanęła i się obejrzała i się tak spojrzała na mnie. No. I mam nadzieję, że na weekend będzie pogoda. I nie wiem, co z tym kotem muszę... No pojadę, zawiozę Amelkę i od razu pojadę do tego weterynarza. I zobaczymy, co jej powie. No. I Amelkę odbieram o 13 chyba dzisiaj, jakoś tak. I od razu jadę znowu po Laurę. Laurę dzisiaj odbieram wcześniej, tak samo jak i wczoraj, bo potem chyba znowu na 17 musimy jechać na Drogę krzyżową i rekolekcję Droga Krzyżowa dzisiaj 2 razy w kościele, nie wiem, może zwolni ich pani katechetka z tej drogi krzyżowej dzisiaj. Zobaczymy. I tak mi się nie chce w koło jeździć, więc wiecie. Jadę Laurę, odbiorę dzisiaj też wcześniej i już. I tyle. Dobra, to czekam na Pawła. A jeszcze mam pustą lodówkę, jeszcze muszę jechać na zakupy. No to chyba nie wiem kiedy. Nie wiem po prostu kiedy. Powiem wam, że tragedia jakaś. No, mam tyle roboty w domu. Jazda i tu tamto i nie wiem, w co mam wsadzić po prostu ręce. Dobra, kończę, nie rozgaduję się, bo znowu będzie długi vlog, a chciałabym, żeby dzisiaj było krótko, a nie tam znowu te pół godziny, tak jak mi wyszło ostatnio. Zaraz wam puszczę tego vloga, bo jeszcze nie puściłam vloga, bo nie miałam nawet kiedy. Więc siedzę w samochodzie, to puszczę vloga wczorajszego i tyle. Jestem z Puszkiem już pod weterynarzem i on tak płacze, ale słuchajcie, leży, nawet nie wstał. Całą drogę sobie tak leżał pod kocykiem i nie wstał nic, a tak jak wcześniej to wiecie, wstawał na łapy chociaż w samochodzie. Teraz zaczął płakać, ale tak całą drogę sobie leżał grzecznie. Dobra, lecimy. Niestety, słuchajcie, jestem tak zdenerwowana. Został Puszek. Ja nie mam co tam siedzieć, czekać. Musiałam go zostawić. I czekam na telefon. Będzie miał badania, bo pogorszyło mu się, tak jak widzieliście, on no, nie jadł nic, nie pił, wymiotował i poczekajcie, bo przecież i słuchajcie, jak przyszłam, to powiedziałam pani doktor co i jak, i mówi, że on musi zostać. A nie ma co, żebym ja siedziała i czekała na badania, bo badania ma mieć zrobione badania USG, czy tam w brzuchu coś nie jest tak, nie ten. Temperatury nie miał, no ale od razu powiedziała, to on od razu powiedziała, on musi zostać. No. A wiecie, ja nie będę siedzieć i no nie ma sensu, bo powiedziała mi, że dopiero wieczorem się mogę spodziewać, pytam się, no kiedy na ten telefon mogę się spodziewać tego telefonu, no bo to wiecie, ja jestem w rozjazdach jakby, tak? Powiedziała, że dopiero wieczorem się mogę spodziewać telefonu. No, więc jadę do domu, ogarnę, posprzątam.
I czekamy na telefon. Jadę po Amelkę do kościoła, bo dzisiaj rekolekcje szkolne ze szkołą kończy i miała wracać do szkoły na 2 godziny jeszcze, ale to 2 godziny WF-u. Więc ja ją zwalniam z tego WF-u i spod kościoła ją zabieram. Jedziemy po Laurę i jadę po zakupy. No. I powiem Wam, że już mi emocje opadły, dlatego się mogę do Was odezwać. Nie wiem, czy jeszcze widać, bo się popłakałam oczywiście, ale już nie chciałam tego nagrywać i w emocjach Wam mówić, ale już mi przeszło. Jest godzina 13, o 11 dzwoniła pani doktor i mówiła mi pierwsze wieści na temat Puszka. Więc pierwsze wieści są takie, że miał zrobione wszystkie badania i badania ogólnie są dobre. Dobre są takie, te podstawowe takie. Dobra nowina to jest taka, że nie ma tej białaczki nie ma, bo mu nic nie wyszło. Negatywny wynik wyszedł. I na ten VIP, FIP, jak to się tam mówi, bo ja to VIP mówię, ale to się FIP pisze, też wynik jest ujemny, więc to jest dobra wiadomość, no bo to koszty były 8000 leczenia, a nieleczone zwierzę męczy się i umiera po prostu, więc to jest dobra wiadomość. Zła wiadomość jest taka, nie wiem, czy ja wam mówiłam, czy nie, bo ja już nie wiem, co komu mówiłam, że on strasznie od wczoraj, on wcześniej tak nie miał, bo ja go przecież cały czas obserwowałam. Od wczoraj zaczął szybko oddychać, tak szybko. I to już był dla mnie, że coś jest nie tak. No i właśnie pani doktor powiedziała, że te oddychanie jego z badań, bo mu USG zrobiła brzucha, ogólnie i tu wszystkiego wyszło, że ma powiększone płuca i ma płyn w płucach. Ogólnie to była ropa, którą mu ściągnęła. Jeszcze miała mi zdjęcie wysłać, powiedziała, że mi zdjęcie wyśle. I podobno smród tej ropy to był taki, jak ogórki kiszone. I ogólnie ma Puszek ciężkie zapalenie płuc.
No, ciężkie zapalenie płuc. Ja jestem w szoku i ta pani doktor mówi, że no tutaj nie ma co się z winy na siebie zwalać, bo no koty nie mają takich objawów jak ludzie. A on nie miał, ani nie kasłał, ani nie kichał, z nosa mu nie leciało. Więc ja mówię właśnie jej przez telefon, że on właśnie miał, on w przeciągu 2 dni, on przestał jednego dnia jeść, no to mówiłam, że myślałam, że to nie chce, bo mu puszka nie smakuje. I za 2 dni po prostu na drugi dzień nie bardzo jadł i nagle schudł, po prostu w przeciągu 2 dni, to 2 dni on schudł. I ona powiedziała, że no tak to się objawia właśnie i nie ma innych takich, jak nie kaszel, nie kicha, nie prycha, no to wszystko to się w środku tam kumuluje. A te robaki, że zwymiotował, to może miał robaki właśnie w sobie. Właśnie ja się nie wypytałam przez telefon tego, ale się jeszcze dopytam dokładnie, jak po niego pojadę. Może mi się wydaje, że może to był przypadek, że on te robaki zwymiotował i to się tak wykryło je. Nie wiem, jeszcze się wypytam. No i co? No i pani doktor powiedziała, że tak. Leczyć, leczymy, leczymy, no leczymy, wiadomo, że leczymy, tak? Powiedziała mi, że no szanse są na wyleczenie, bo szansa jest zawsze, trzeba mieć nadzieję. Nadzieja jest, no ona ma nadzieję, że leki, i teraz zostanie zupełnie inny antybiotyk i teraz jeszcze kroplówkę i inne leki, bo poprzednio dostawał inne, wiecie, no dostał jakiś inny antybiotyk, teraz da mu typowo taki na te płuca. Coś takiego. Ale ja jestem tak zdenerwowana, jak ona do mnie zadzwoniła, że wiecie, ja połowę zapomniałam tego, co mi przekazała. W każdym bądź razie powiedziała mi tak, no szansa jest, no zawsze trzeba mieć szansę na wyleczenie, ale nie ma gwarancji, że on z tego wyjdzie, bo jest stan krytyczny. Bardzo ciężki stan jest jego. I po prostu no jestem załamana, wam powiem, jestem załamana, naprawdę. Największy kot ze wszystkich kotów. Największym kotem on był. I żadnych oznak nic nie miał. I tu nagle... Jezus. I cały czas wjeżdżam w ten sam dół, jak tutaj przyjeżdżam. Zawsze zapominam, w ostatniej chwili go się przed nim zatrzymuję. I ja jestem po prostu, aż mi mózg nie pracuje, powiem wam. I tak, powiedziała, że chciałaby go zostawić sobie na... O, wiewióreczka sobie siedziała. Chciałaby go zostawić, ale nie na taką typową obserwację, bo ja się wypytałam, na podawanie mu antybiotyków. Ja się jej zapytałam, Ale czy chce go O Jezus. Ja się jej zapytałam, czy chce go pani zostawić na obserwację, będzie go pani obserwować, czy po prostu tylko po to, żeby został, żeby mu dawać leki, antybiotyk. Mówi, że obserwować to i tak ich w nocy tam nie ma, bo w przychodni ich w nocy nie ma, więc oni są tylko w ciągu dnia. No i chciałaby go zostawić na podawanie leków, na ten. A ja się zapytałam, czy mogłabym go zabrać i z nim przyjeżdżać na te leki, na te kroplówki, czy na te antybiotyki z nim po prostu przyjeżdżać. Powiedziała, że tak, jak najbardziej tak, że wyraża zgodę. Jak ja chcę z nim jeździć, to mogę z nim przyjeżdżać, to już ode mnie zależy. A jak nie chcę z nim jeździć, to mogę go zostawić na przykład na weekend u nich i nie wiem, czy oni w niedzielę pracują, czy przychodzą do tych zwierząt, nie wiem. Ale mogę, jakbym nie chciała jeździć, to mogę go zostawić i nie wiem, w poniedziałek go odebrać na przykład, tak? Ale ja powiedziałam, że nie, absolutnie, ja go nie zostawię. Tym bardziej, że jeżeli by sytuacja wymagała tego, by doktor mi powiedziała, że no musi go pani zostawić na weekend, bo no na obserwacji, no to ja bym go zostawiła. Ale jeżeli powiedziała, że tylko na podawanie leków, no to ja będę z nim jeździć. Ja nawet mogę 2-3 razy dziennie z nim jeździć, ale ja go nie zostawię. Bo ja bym po prostu zeszła na zawał, powiem wam. Ja już mam palpitację serca, abym po prostu zeszła na zawał. I powiem wam, że co ja miałam w ogóle powiedzieć? No i powiedziała, to dobrze, no to okej, tak się zgodziłyśmy. O 19 go dzisiaj mam odebrać. I na 9 rano jutro muszę iść na antybiotyk. I bo jeszcze mówię do 19, to jeszcze go kroplówkami podreperuję, kroplówkami, lekami i tak dalej, i tak dalej. No. Już jestem pod kościołem, ale chyba jeszcze msza trwa. A nie, już chyba wychodzą, akurat przyjechałam. Więc jeszcze go podreperuję kroplówkami i lekami do tej 19, bo oni o 19:30 kończą. No to tak pojadę i rano z nim o 9 pojadę z powrotem. No i zobaczymy, jak to, słuchajcie, będzie. No i powiedziała, że przez tam parę dni będę musiała właśnie przyjeżdżać chyba dożylny ten antybiotyk, albo zastrzyk chyba. A potem przez 2 tygodnie będę musiała z nim przyjeżdżać na antybiotyk, ale doustny. Już powiedziała, że to już będą tabletki wtedy. Tabletki. Ona ma nadzieję, że on z tego wyjdzie, ale mówi, że Słabe są, no nie ma, nie, szanse są, a nie ma gwarancji. Ona nie daje gwarancji, że on z tego wyjdzie, tak powiedziała. Taki jest ciężki stan jego. No. No i powiem wam, że się popłakałam, wyryczałam się i tyle mojego. No i już mam oczy załzawione, jak tylko... A nie chcę tutaj wam płakać. No. I zobaczymy. I jadę, już idą dzieciaki i jadę po zakupy. A o 19 pojedziemy po Puszka i zobaczymy. Mam nadzieję, że chłop z tego wyjdzie. Chłopczyk mój wyjdzie z tego. No. Wróciłam ze sklepu, przywiozłam dziewczyny, dużo nie kupowałam, bo po prostu mi głowa nie pracuje. Wiecie co? Nie wiem, co miałam kupić i ja po prostu nie funkcjonuję. Wzięłam mleko, wzięłam makaron, ugotuję jutro rosołu. Już mi się pokończyły kury. Nie wiem, czy jutro kury ciachniemy, czy nie. Jak nie, to kupiłam skrzydełek i szyję z indyka. I mam jeszcze wołowe. To sobie podzielę, wiecie. I zrobię jakiś rosół. Pierś z kurczaka wzięłam. Taką wzięłam tą kawałek. Bardzo dobra, bo spróbowałam. Co to jest? Kaszanka taka gruba. Sera oczywiście. Tu jakaś wędlina, tu jakaś wędlina. Co to mi się... Kot mi się dostawał do tego. Czekajcie. Ale nie zjadł. Ale pogryzł folię. Kurczę, blade. Mieliśmy pierogi meksykańskie. Amelka sobie wzięła, bo jakoś ochotę miała. Mąkę wzięłam. I wzięliśmy dwie saszetki inne, bo może Puszek dla Puszka. Ja mam gourmet, ja mam jeszcze whiskasy. Mam chyba whiskasy, saszetki jeszcze. Gdzieś tam zbunkrowane, ale wzięłyśmy mu Kitty Cat i tego Felixa i zobaczymy, jak może będzie miał ochotę na spróbunek. Może coś innego posmakuje, inny smak. I więcej nic nie kupowałam, bo po prostu powiem wam, jestem nieprzytomna. Jestem po prostu, słuchajcie, nieprzytomna, zdenerwowana i głowa mi nie pracowała w tym sklepie. Nie wiedziałam nawet, co mam, słuchajcie, na weekend wziąć. Mam jeszcze golonkę. Ja tą golonkę sobie dzisiaj wyjmę, odmrożę, jutro ją upiekę i tyle, powiem wam. Więc, moi drodzy, Puszka przywiozłam. Już jest po 19, bo byłam umówiona na 19. Jak widzicie, łapkę ma w bandażu, no bo kroplówki nie było zdejmowane, no bo jutro na 9 muszę być z powrotem. Nie patrzcie na to, bo to jest ściana taka, co się maluje kredą.
Tablica.
Tablica taka, znaczy ściana kredowa. I to jest brudne, to więc pal licho, Puszek ważniejszy. Jak widzicie, brzuszek ma ogolony, bo tutaj miał wyciągane z tych płuc Tą ropę, tą wodę. No i co? Nic się dzisiaj nie dowiedziałam o Puszeczku, bo był mąż pani doktor, a jego nie było po prostu. Z rana wszystko robiła pani doktor, więc tyle co wiem, to tyle co przekazałam wam wcześniej na temat kota telefonicznie. Jutro jadę rano na 9:00 i rano będę coś więcej wiedzieć. Znaczy jutro będę, wiecie, z panią doktor po prostu porozmawiam.
Ale to mięciutkie jest.
Ale tak, nie ruszaj mu tam, nie. Siedział biedny w klatce i no ja bym nim...
A jak to się zaszywa?
To mu odrośnie, jak wyzdrowieje. Jak widzicie, on tak ciężko oddycha. Znaczy, nie, może nie ciężko, ale szybko. Ale tak, przyszedł do domu, nie chce w łóżeczku, pościeliłam mu kocyczek, czy wszystko czyste, nie chce, on się chce tu kłaść, ale wiecie, on musi być w cieple. Niby podłoga już była ciepła, już trochę stygnie, ale ja go na noc chyba zamknę w klatce, po królikach, żeby był w cieple po prostu.
On ma takie...
Niech teraz sobie odpocznie, trochę się poczekaj. Niech się trochę odpocznie, zrelaksuje po tej wizycie, bo zestresowany też. Przyszedł, od razu poszedł i napił się troszeczkę wody. To napił się troszeczkę wody, tak. No i jest taki kołowaty, no, po tych wszystkich lekach, wiecie. Więc damy mu na razie spokój. Niech chwilę sobie poleży i ja go zamknę w klatce na noc, żeby po prostu nie leżał na podłodze, żeby leżał na kocyku w cieple. No co chciałaś, Laura, powiedzieć?
A on ma tutaj taką kulę, czy to od bandażu?
Nie, tam jest do kroplówki taki specjalny welflon do kroplówki. Jutro jak pojedziemy, to zobaczysz. Ja, zobaczcie, jak wyglądam. Ja jestem tak znerwicowana, tak zestresowana, że powiem wam, tragedia. Jakby było potrzeba zostawić go na noc w przychodni, to ja bym go zostawiła, wiadomo, ale pani doktor powiedziała, dobrze, możecie przyjechać i go wziąć sobie na noc rano, żebyście z nim przyszli na kroplówkę i na leki, więc rano z nim pojedziemy, a w domu to zawsze w domu, wiecie, jak nie ma takiej potrzeby, no to nie. W domu się go wygłaszcze, wypieści, on sobie tak się psychicznie trochę wyciszy, no sami wiecie, w domu się najlepiej dochodzi do siebie, więc takie jest moje zdanie. Więc tak to wygląda. Na dzisiaj Wam dziękuję za vloga. Nie straszę Was już moim wyglądem, bo ja wiem, jak wyglądam. Jeszcze tu jest jakaś ciemno, bo mam światła pogaszone. To tak to wygląda. Co jutro dzień przyniesie, to zobaczymy.
Bułka.
No oczywiście jutro coś nagramy, powiemy coś więcej, napiszemy w poście, jak coś będę więcej wiedziała, bo wiem, że niektórzy lubią moje koty i... O, poszedł sobie właśnie, widzicie?
Poszedł sobie. Do wody poszedł. Więc wiem, że niektórzy czekają, wiedzą, bo się martwią, też zwierzęta kochają i moje koty lubią. I będę Was informować. Więc tyle. Na dzisiaj Wam dziękuję i trzymajcie się. Pozdrawiam i trzymajcie kciuki. Do jutra. Pa.
Pa!
Zobaczcie, Puszek przyszedł do Laury, bo on zawsze z Laurą się pieści i próbuje mruczeć. I nawet się przytulał, ale nie zdążyłam uchwycić tego, jak on się przytulał do Laury. Naprawdę. No. Bo on zawsze z Laurą się przytula, nie Laurka? Puszeczku, kochany. A słyszycie?
Ale ciężko.
Tak, no bo ma płuca tam zawalone, ale próbuje mruczeć, to może jest dobrze. Może dobry znak. W domku najlepiej się zdrowieje, prawda? Najlepiej w domku. Zobaczcie. Puszek to tak zawsze. Trochę jest ciemno, ale Puszek tak zawsze przytula się z Laurą. O, teraz lepiej. Puszek zawsze z Laurą się tak przytula. Leży na niej, na brzuchu, nie Laura, albo na szyi zawsze. I on ją zawsze grzał. I teraz się do niej na tej podłodze przytulał i ja go wzięłam, położyłam na łóżko. Ja mówię, Laura, kładź się i zobaczymy, co on zrobi. Laura się położyła, a on się do niej przytulił. I mruczy, słyszycie? Mruczy. I mówię, no Laura, musisz leżeć i go pieścić, no nie masz wyjścia.
No to.
Tak, dać mu dużo miłości trzeba. W domu się najlepiej zdrowieje. Tak, on będzie wiedział i niech sobie tutaj leży z Laurką. Tak, Laurciu? Niech sobie tutaj leżą. Ale mruczy, to jest zadowolony i szczęśliwy, mi się wydaje. No będziemy go ratować. Zrobimy wszystko, żeby go uratować.